Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Zmiana swoich przyzwyczajeń, więcej ruchu, mniej spalonych papierosów. To wymieniamy jako noworoczne postanowienia najczęściej, jednak są i inne.
E, no, ja mam.
Jakie?
E, że nie będę się bił z braćmi.
Proszę, a ty masz jakieś noworoczne postanowienie?
No, mam. Lepiej się uczyć.
Niektóre są łatwiejsze, niektóre są trudniejsze do zrealizowania.
Żeby było lepiej na pewno w tym roku niż w zeszłym.
mhm. A jak to było w poprzednich latach? Udało się wytrwać w tych noworocznych postanowieniach?
No udało się, powiem pani.
Ja bym raczej powiedziała, że szczęśliwe załatwienie różnych spraw biurowych.
Nie robię noworocznych postanowień. I tak nie wychodzi z tego nic, więc...
A próbowała pani?
Próbowałam, ale nigdy nie wyszło.
O, dieta by się przydała. Tak. W starszym wieku to jest dużo robi taka dieta. Ruchu dużo, spaceru.
Odchudzam się.
O, i jak wychodzi?
Zrzucam, zrzucam brzuszek.
I jak wychodzi?
No na razie dobrze. To są pierwsze dni, także wiadomo, że dobrze.
A były jakieś y, wcześniej, w wcześniejszych latach postanowienia?
No miałem nie palić właśnie i teraz właśnie mi spadł papieros. Także chyba rzucę jednak.
W poprzednich latach postanawiała sobie coś pani od nowego roku?
Przede wszystkim schudnąć, co mi się udało.
Noworoczne postanowienia?
Nie mam żadnych, bo się nigdy nie udaje ich spełnić. <laughs>
Ale to a w poprzednich latach były?
To znaczy były, były, ale co z tego? Za słaba wola.
Ja tylko gram. Jeżdżę po całej Polsce i to są moje postanowienia. Grać i ludziom, żeby umilać życie.
Dorota Kochman, portal O X kropka P L.